To już dzisiaj. Dzisiaj jest dzień ślubu. I powiem wam, że nadal się nie stresuję, nadal się nie stresuję. Może dlatego, że nadal mam jakieś rzeczy do zrobienia. Ale chciałbym, żeby ten film, który teraz właśnie nagrywam, był takim moim dziennikiem. Czymś w stylu właśnie miejsca na przekazanie swoich emocji, tego jak się czuję. Bardzo mnie to ciekawiło. Wielu rzeczy pewnie nie będę potem pamiętał, pewnie przyjdą do tego emocje na samym weselu, na przykład wyjście do pierwszego tańca czy coś, to będzie wielki stres. Chciałbym jakoś to uwiecznić. Niezależnie od tego, jak się będę czuł, czy będę zestresowany, czy nie będę, czy będę zadowolony, czy coś będzie nie tak. No dzisiaj po prostu chciałbym troszkę czasu z tą kamerą spędzić. 2,5 roku temu oświadczyłem się Ani w Szwecji, w Sztokholmie i wtedy dość szybko podjęliśmy decyzję o dacie tego ślubu. Zarezerwowaliśmy sobie salę i mimo, że wszystko wiedzieliśmy, to jednak cały czas był czas do tego, nie? Cały czas było trochę czasu. Powiem wam więcej, nawet teraz, ostatni tydzień, ostatni miesiąc przygotowań, który widzieliście, też w zasadzie jakoś tak szybko zleciał, jakoś tego nie czułem. Podejrzewam, że w pełni poczuję, że to już dzisiaj, jak przyjdzie godzina 12:30, będę szedł już się umyć, zacznę się ubierać w garnitur, przyjadą tutaj moi chrzestni, podejrzewam, że wtedy dopiero to poczuję. Bardzo jestem ciekawy, jak się będę czuł. No ale teraz mamy godzinę 8, ja jeszcze idę chwilkę sobie poleżeć, bo powiem wam szczerze, że się nie wyspałem. Spałem chyba 5,5 godziny raptem. Idę sobie jeszcze poleżeć i później jadę na zawody. Jadę zawieźć puchary na zawody, bo mam tutaj puchary, bo jednak jestem jednym z dwóch organizatorów zawodów, które się odbywają. Muszę jeszcze podjechać do kościoła, załatwić jedną rzecz. Muszę zobaczyć, jak się trzymają girlandy balonowe, bo o to się boję, bo niestety w nocy padało, teraz jest dość mocny wiatr. Tutaj girlanda u nas się trzyma, z tego co wiem, ale nie wiem, jak będzie u Ani pod blokiem, dlatego chcę jechać i to sprawdzić. Muszę jeszcze odebrać bukiet dla Ani, korsarz dla świadkowej i butonierki dla mnie i Dawida. I godzina 11:45 wracam na zawody. Tam rozpoczynam całą imprezę, chcę też powiedzieć parę słów do speedcuberów, skąd w ogóle pomysł na te zawody. I wracam tutaj i już się szykujemy. Fajnie. <laughs> Ile z naszej korony jeszcze zostało? Kurde, potraciły na objętości, niestety. Poobracało je i widzę, że popękały. Tutaj zrobiłem, jeszcze to fotograf sobie dostosuje, ale miejsce takie z dodatkami, bo pasek będę musiał założyć. Tu są obrączki przygotowane w pudełeczku i moje spinki do mankietów. Ania jeszcze tych spinek nie widziała. Mam nadzieję, że się ucieszy. Obroża Ruby, bo ona też ma specjalną, elegancką obrożę, dobraną pod mój garnitur w zasadzie. Żeby to ładnie wyglądało i pasowało do tego naszego stylu, akurat jak fotograf przyjedzie, ja będę się mył, to zrobi sobie takie fajne zdjęcie jakichś szczegółów, bo to i tak pewnie chciałby zrobić prędzej czy później. 6 godzin do ślubu. Jadę teraz na salę zawodów, bo pojawiły się pierwsze problemy. Okazało się, że wczoraj wieczorem, gdy byliśmy rozstawiać salę, nie miałem konkretnej instrukcji, skąd mamy brać rzeczy. Wszedłem na taki korytarz, gdzie wiem, że mają różne, trzymają krzesełka i tak dalej. No i była tam masa krzesełek, stolików. Mówię, pewnie dla nas, szczególnie, że poprosiłem o takie długie, niskie ławki gimnastyczne. Rozstawiliśmy to, bo były takie ławki, od razu wchodzimy, patrzę, są ławki, no to rozstawiliśmy. Teraz godzina jest Za 5 dziewiąta, żeby was nie skłamać, dostałem telefon od Piotrka, czyli organizatora drugiego, że przyszedł jakiś gość i mówi, że to są ich ławki, że oni je sobie przygotowali, bo mają jakieś mecze i oni muszą je sobie zabrać na boisko zewnętrzne. Więc ja teraz w ogóle jadę ogarnąć, co się dzieje, próbuję się dodzwonić do kierownika, bo duża część ławek, które nam dali, są bardzo niskie. I to są ławki, które się raczej nie nadają do układania i do siedzenia. To są ławki z podstawówki po prostu, które są strasznie niskie. Po drodze rzucę tylko okiem, przejadę obok Ani, zobaczę, jak się trzyma ozdoba u niej na klatce, bo była robiona wczoraj też tak troszkę improwizacyjnie. Nie utrzymała. Więc szczerze powiedziawszy, tak bardzo to ucierpiało, że ja wysyłam do Ani wiadomość, żeby jej tata i brat zeszli po prostu na dół i to zdemontowali. Ogarnięte w miarę. Jest godzina 9:45. Były problemy, ponieważ musieliśmy tutaj na szybko znaleźć ławki, bo zostały zabrane. Jest jeszcze jeden problem. Nie mamy nagłośnienia. Kurde, nie mamy nagłośnienia. Nie mogę się dodzwonić do kierownika, więc będę go pewnie męczył zaraz telefonami. Ja teraz muszę już jechać do kościoła, odebrać bukiet dla Ani, korsarz dla Klaudii Świadkowej i butonierki dla mnie i dla Dawida. I podjechać do kancelarii przy okazji dopiąć jakieś ostatnie formalności. 5 godzin do ślubu, jestem pod kościołem. Uczucie, jakie mi towarzyszy? Ekscytacja. Serio, towarzyszy mi ekscytacja. Nie czuję żadnego stresu. Bardziej zestresowało mnie to, że na zawodach musieliśmy szukać zastępczych ławek, niż to, że za 5 godzin biorę ślub. Serio. 11. 4 godziny. Trochę się zmęczyłem. Mam troszkę brudne ręce, bo rozkładaliśmy z tatą to. Namiot. Na niedzielę. Na niedzielę. Gdyby miało coś padać czy coś, to żebyśmy mogli tego grilla naszego zrobić w spokoju. Kurde, no przywieźli ten namiot. To jest wielki namiot. Taki się powinno rozkładać w sumie w 6 osób albo 8. Przywiózł gość, zostawił, radźcie sobie, nie? Mamy to załatwione, ja idę się chociaż troszkę ogarnąć i jadę otworzyć zawody. Cześć. Cześć.
Witam wszystkich bardzo serdecznie na zawodach speedcubingowych w Zawierciu. A powodem, dlaczego też się tutaj spotkaliśmy, jest Radosław Drozdowicz, drugi organizator, który przybliży Wam troszeczkę więcej informacji odnośnie właśnie tego całego zamieszania.
O, mogę, jak będzie, mogę spróbować krzyczeć, może będzie rzeczywiście. <laughs> No i okej. Potem będzie lepsze nagłośnienie, to już sobie porozmawiamy więcej. Cieszę się, że mogę po raz kolejny w moim rodzinnym mieście powitać speedcuberów i nie tylko na kolejnych zawodach. No nie, mimo że będzie mnie tutaj mało i dzisiaj, i jutro, to nie skłamę, że są to najważniejsze zawody w moim życiu, ponieważ dla mnie głównym powodem było to, że dzisiaj biorę ślub, a że speedcubing jest dla mnie bardzo... Tymi zawodami chciałem pokazać, jak bliski memu sercu jest speedcubing. Już od 10 lat układam kostkę, od 10 lat się tym zajmuję. To, co powiedział Piotrek. Mnie tak naprawdę tutaj nie trzyma kostka Rubika, mnie tutaj trzymają ci wszyscy ludzie.
I dla mnie głównym celem dzisiaj było to, żeby jak najwięcej tych ludzi mogło być tutaj ze mną. Dlatego też gorąco zapraszam. O godzinie ta długa przerwa, która jest zrobiona w środku dnia, jest po to, żebyście też mogli, jeśli macie taką ochotę, jeśli macie czas, możliwości, przyjść obok do kościoła, do bazyliki o godzinie 15 odbywa się ceremonia. Będzie mi bardzo miło, jeśli was tam zobaczę. Gorąco zapraszam. Ja po samej ceremonii przyjadę tutaj, żeby też zawody mogły się odbyć w pełni, to też kostkę ułożę. Moja już wtedy żona będzie mi sędziowała te ułożenia. I po wszystkim chciałbym, żebyśmy zrobili sobie jedno wspólne zdjęcie, wrócili do tej tradycji zdjęć grupowych. No i tyle, dziękuję, że jesteście i życzę wam powodzenia.
Trzymaj razie, bo aż mi się łapy trzęsą od trzymania tego.
Dziękuję. A ja jadę się żenić, moi drodzy. Widzisz, pogoda załatwiona.
Załatwiona, ale padało w nocy.
Ale korona ani zwiało, ale to się trzyma.
Dobrze, nie
Patrzcie, jaką mam piękną mamusię. Idę się myć, moi drodzy, bo jest 12:40, czyli 2 godziny 20 minut. Może nie w lustrze się będę pokazywał, będzie może mi dupę widać. Pokazuję się bez koszulki, idę się umyć. A po to się odchudzałem, żeby móc się pokazywać bez koszulki. I tyle. 2 godziny 15 minut do ślubu. Czas się umyć, schodzę na dół i się ubieram. Przykro mi, że masz, ładne masz sukienki bardzo, ale chciałem, żebyś ubrał ten, to dla ciebie prezent. Zanim ja się ubiorę, żebyś ty się ubrał. Wierz mi, że to są wygodne.
Wow.
Zakręcone.
Tak?
Inżynierskie. Jak nakręcisz, to normalnie wiesz, mają jak zegarek.
Jaki bajer.
No chodź. No tak. Fajnie. Ej, strasznie jestem podjarany, podoba mi się. No, półtorej godziny zostało i ja popatrzyłem sobie tak na logikę. Jedyna rzecz, która mogłaby nie wyjść na ślubie, to jest pierwszy taniec. A pierwszy taniec nawet jak nie wyjdzie, to i tak będzie śmieszny, czyli zawsze wyjdzie. No, tu nie ma co się zepsuć, po prostu.
Najpierw mówię.
Żeby ci było lepiej niż tak. To będzie aż za dobrze.
Żeby się trzymały zawsze.
Lilianka, ty też mi błogosławisz? Czy nie? No i co?
Razie. Ciężko.
W kościele to będzie.
No.
<laughs>
Ej, nie pierdziel, tylko dawaj, jedziemy.
Co?
Tak! <laughs> Przyjechaliśmy pod kościół na 40 minut przed ślubem. Duży zapas czasowy. Nagrywam tutaj ja, bo Ania gdzieś tam jednak mówi, że się trochę stresuje. Ja na razie bardzo jestem zadowolony, naprawdę. W kościele pewnie się to zmieni. Wzruszyłem się, gdy poszedłem Anię zobaczyć pierwszy raz. Ona się obróciła już płacząca i ja też już nie wytrzymałem, więc muszę to przyznać. Super, naprawdę zostało nam w tym momencie 20 minut do ślubu i bardzo się cieszę. I jestem szczęśliwy, jestem podekscytowany, nie ma we mnie żadnego strachu, stres pewnie się pojawi, na pewno mi się załamie głos, <laughs> jak będę mówił przysięgę, ale no cóż, no to są właśnie emocje. Cieszę się, że to są pozytywne emocje. Na to liczyłem. To są takie emocje, myślę, że wzrusza mnie taka właśnie wdzięczność, o której wam wcześniej mówiłem. I cieszę się, jak widzę, że tutaj się rodzina zbiera. Jest super. Ja, Radosław,
Biorę Ciebie, Anno, za żonę
biorę Ciebie, Anno, za żonę i ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską
i ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską oraz, że Cię nie opuszczę do śmierci.
oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci.
Tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący, Trójcy Jedyny i wszyscy święci.
Tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący, Trójcy Jedyny i wszyscy święci.
Ja biorę Ciebie, Radosławie, za męża
Ja, Anna, biorę Ciebie, Radosławie, za męża i ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską oraz, że Cię nie opuszczę aż do śmierci.
i ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską oraz, że Cię nie opuszczę do śmierci. Tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący, Trójcy Jedyny i wszyscy święci.
Tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący, Trójcy Jedyny i wszyscy święci.
Co Bóg złączył, człowiek niech nie rozdziela. Małżeństwo przez was zawarte ja powagą Kościoła katolickiego potwierdzam i błogosławię. Możecie się pocałować. Bijemy brawo, gratulujemy.
Dobra robota, Rudy. Ej, a ma ktoś pożyczyć kostkę, bo zapomniałem.
Dzień dobry. Wielkie brawa dla gości specjalnych Radosław Drozdowicz i Anna.
To są jaja.
Czuję się co najmniej jak Tymon Kolasiński. Gotowy. Gotowy, już bardziej nie będę. 13 sekund, jest okej. Ale będę miał cinematic nagrania. Adam Gottschall, tu link do kanału.
Trzecia próba również zakończona z sukcesem. No i super wynik. Wielkie brawa dla Radka. Elegancko.
Siema DżoDżo, właśnie idziemy na twoje wesele. Jakbyś się zastanawiał, jak wygląda twój ślub, bo pewnie byłeś w szoku, to było bardzo ładnie, bardzo elegancko. Ksiądz bardzo fajne rzeczy powiedział, które zapamiętam do końca swojego życia i mam nadzieję, że będziemy dzisiaj się dobrze bawić na twoim weselu. Bardzo cię kocham, Dżodżulec Okrągulec. Teraz właśnie jedziesz na zawody układać kostkę Rubika prawdopodobnie, a ja za 10 minut, bo za tyle będę w hotelu, będę wypijał pierwsze zdrowie. Pozdrawiam, pozdrawiam też Anię oczywiście.
W kościele idziesz tylko do kościoła, mówisz, ktoś się pomyli, Dawid się pomylił, nic się nie stało, wszyscy się śmiali, tak? W czytaniu. Tutaj się nie ma co zepsuć. Potem jest pierwszy taniec. Powiedziałem, nawet jakbym się przewrócił na tym pierwszym tańcu, będzie śmiesznie.
To tym lepiej, tym lepiej.
A chodzi o to, żeby wszyscy się cieszyli, nie? Jakby to, jeśli masz dobry humor, to się nie może nic zepsuć na weselu.
No tak.
Koniec. Pójdź, a teraz idziemy chlać.
Bardzo proszę wstańcie od stołu.
Gala rozdania Oscarów, taka niespodzianka.
Podejdźcie tutaj. Lidia Weber! Pani Lidio, zapraszam do tego czerwony dywan.
Gdzie jest Lidia? O, łzy się polały, Jezu, jak
Łukasz Wojtyca! Moi drodzy, jeszcze raz wielkie, wielkie brawa dla Łukasza. Dziękuję Ci serdecznie. Być może za chwilę tu wrócisz. W kategorii wiedza bezużyteczna.
Ostatnia statuetka. Ostatnia
In category useless knowledge.
Dobra, to nie ja, to nie ja.
Kategorii widzę
Mini Mike, Mini Mike, Mini Mike,
nominowani zostali. Kto z Was zaprosił na pierwsze spotkanie?
Kto z was pierwszy pocałował? Nie przerywa. Kto pierwszy powiedział kocham cię? Kto z was lepiej gotuje? Kto pozmywa po posiłkach? Kto częściej zaczyna kłótnie? Pytanie z pogranicza fizyki kwantowej i matematyki. A że ostatnio były matury. Kto zadecyduje o kolorze ścian w waszej sypialni? Kto częściej spóźnia się na umówione spotkanie?
Ej, jest mega dobra zabawa. Szkoda mi, że przy tej liczbie gości nie da się do każdego podejść i pogadać i spędzić z nim czasu, ale wszyscy się świetnie bawią, zobaczcie. Mógłbym powiedzieć, że to miejsce zbrodni, ale w żadnym wypadku. To jest miejsce, gdzie się dzisiaj wydarzyło dużo, dużo, dużo szczęścia. Wesele do białego rana. Udało się. Mamy godzinę 5:10. Kończymy jeszcze ogarniać rzeczy z sali. Ostatni goście zaraz wyjeżdżają i idziemy z Anią odpocząć troszkę, bo od rana działamy dalej.
Wszystko
0-0. Wielki konkurs. Jak ktoś będzie miał, to ma najwięcej, dostaje flaszkę.
Ej.
Oficjalnie to mówię.
0-0.
Jak ty masz 0, to nikt nie będzie już mieć.
On ma 0-0.
0-0? Ja muszę się zmierzyć jeszcze.
Wy wszyscy zero macie?
Nie, muszę przecież popatrz na moje oczy.
Suchor 2-3 pewnie będzie miał.
Ale Solar też żygał dzisiaj rano.
No ja rano żygałem.
Będzie miał.
No jak tam?
0-0.
No i?
0.
I dla każdego flacha teraz, DżoDżo.
Nie, czyli o 15 pijecie dalej. <laughs> Nie, może świadek wygra konkurs.
Nie wygra.
Tak? Wszyscy mieli 0, a ty jeszcze piwko popijałeś. Zapraszam do testu. 0,35! Brawo! Jeszcze małe poprawiny, co by za nudno nie było. No, zapomniałem nagrać. Ajajaj.
O!
Stawiaj na środku i wracaj.
Włącz sobie na 4 napęd w kroksach.
Koniec.
Marcel, traf coś, traf coś.
Nie, nie jest słaba forma dzisiaj.
Moi drodzy, 22 niedziela, impreza jeszcze trwa. Poprawiny się kończą, zostali najwytrwalsi. Na pewno jeszcze będę chciał wam coś przekazać. Tutaj mam, w prezencie dostałem kubeczek od kuzyna mojego. Kubeczek razem z Arnoldem i z Ice-T. I taki miks mam tutaj zrobiony. Dzisiaj już jest taki dzień, że mogłem popuścić trochę <laughs> hamulce, więc jestem pijany oczywiście. Na weselu staram się jak najdłużej trzymać fason i rzeczywiście do północy mało co piłem. Poprawiny jak najbardziej udane, rzeczywiście fajny, luźny dzień, żeby jeszcze z najbliższymi sobie porozmawiać, posiedzieć, napić się. Ale tak jak mówię, na pewno ten film nie będę kończył go w ten sposób, a jeszcze coś wam nagram. Jakieś takie ogólne podsumowanie, bo kurde, no jestem szczęśliwy po prostu. Bardzo się cieszę i jestem szczęśliwy, więc no myślę, że jak będę trzeźwy, to wam o tym opowiem trochę więcej. Moi drodzy, witam was. Minęło kilka dni, korzystając z pogody, ze słońca, będziecie troszkę dzieciaków słyszeli z osiedla, bo grają w piłkę, biegają. Chciałem jakkolwiek podsumować to, co się wydarzyło. Emocje troszkę już opadły, bo jest już parę dni po ślubie. Chociaż jest jedna emocja, która cały czas mi bardzo mocno towarzyszy i bardzo się cieszę, że nadal mi towarzyszy. Jest to szczęście, jest to bardzo duże szczęście. I powiem wam, że to jest najważniejsze, co... Najważniejsze dla mnie. Po prostu jestem szczęśliwy po tym wszystkim. Jak widzieliście troszkę fragmentów z wesela, widzieliście trochę fragmentów z tej korony, z poprawin. Bardzo ważne było dla mnie to, że wszyscy się świetnie bawili. Ja jestem osobą, która lubi robić rzeczy dla innych. Bardziej zależy mi na dobrze innych niż moim samym. Ale przede wszystkim bardzo uszczęśliwia mnie to, że mogę pomóc innym, że mogę sprawić, aby inni wkoło byli radośni. To po prostu też samo mnie też ładuje pozytywną energią. Ja sam to powiedziałem w dniu ślubu, w dniu wesela i cały czas to podtrzymuję, że było to najlepsze wesele, na jakim byłem. Najlepsze wesele, jeśli chodzi o to, jak się wybawiłem. Mega mnie cieszy to, że bardzo wielu gości powiedziało nam dokładnie to samo. Że było to po prostu najlepsza impreza, na jakiej kiedykolwiek byli, że się świetnie bawili. Więc z tego jestem bardzo zadowolony. Nie było żadnego faux pas, nic się nie zepsuło, nic się nie posypało. Przede wszystkim zostaliśmy małżeństwem oficjalnie. Powiem wam szczerze, że przez to, że już od wielu lat mieszkamy razem, już od roku mamy Ruby, w zasadzie funkcjonujemy jak małżeństwo, to jednak cały czas mówiłem sobie, że w zasadzie to wzięcie ślubu to będzie taka formalność, po której się wiele nie zmieni. Powiem wam, że strasznie się myliłem, bo może i w takim funkcjonowaniu codziennym się nie zmieniło zbyt wiele, ale powiem wam, że tu w głowie czuję taką wielką dumę, wielką motywację i wdzięczność właśnie za to, że to się stało. Jeszcze jak dzisiaj sobie uświadomiłem, że w zasadzie odnosi się do mnie stwierdzenie głowa rodziny. No i sama ta obrączka. Mam ją na palcu od kilku dni. Fizycznie nadal ją czuję, nie przyzwyczaiłem się do niej jeszcze idealnie fizycznie, ale nie czuję, że mi przeszkadzała, a wręcz czuję po prostu, że daje ona mi dodatkową siłę i motywację. Bardzo się z tego powodu cieszę. Co mogę więcej powiedzieć? No, dziękuję wam, że jesteście ze mną, z nami już teraz. Z państwem Drozdowicz, bo tak naprawdę kanał prowadzę od 10 lat i wiele się zmieniło przez te 10 lat w moim życiu, wiele Wiele rzeczy się działo. Patrząc od takich trywialnych na zasadzie skończenia szkoły, skończenia studiów, przeprowadzki do Krakowa, rozpoczęcia pracy w ekipie, wiele, wiele rzeczy takich czysto życiowych działo się w trakcie, gdy prowadziłem ten kanał i wy byliście tego świadkami, towarzyszyliście mi w tej podróży. Tak teraz stała się rzecz najważniejsza, bo doszliśmy nawet do tego, że po prostu wziąłem ślub. Nigdy bym nie pomyślał, że widzowie z YouTube'a będą mi towarzyszyli w takich rzeczach. A bardzo mnie to cieszy, że mi w tym towarzyszycie. Po prostu bardzo mnie to cieszy i bardzo wam za to dziękuję. W imieniu moim i w imieniu Ani oczywiście. Chciałbym wam to jakoś zakończyć, więc przydałyby się jakieś słowa na koniec. Jako youtuber mógłbym na koniec powiedzieć, zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie, żeby było więcej takich filmów. <laughs> Ale więcej takich filmów nie będzie, chociaż powiem wam szczerze, że bawiłem się aż tak, tak wspaniale, że mówiłem to w dniu wesela, co chwilę to mówiłem, że gdyby tylko była taka możliwość, chętnie zorganizowałbym to wesele drugi raz, bo tak dobrze się bawiłem. Niezależnie od tego, ile wymagało to pracy, jakich nakładów finansowych i tak dalej, po prostu wszystko to było tego naprawdę warte. Wszyscy ci, którzy mówią, że nie warto wydawać tyle kasy, żeby zorganizować taką imprezę, po prostu, nie wiem, albo jej nie przeżyli, albo nie mają tych pokładów emocji w sobie. No ja niczego nie żałuję, po prostu żadnej sekundy czasu poświęconego na to, żadnej wydanej złotówki, niczego nie żałuję, po prostu mega się cieszę, że to się wszystko wydarzyło. A na koniec zostawię was z dwoma cytatami. Jeden cytat, który mnie urzekł, który mieliśmy na zaproszeniach, jeśli na nasz ślub, które dawaliśmy naszym gościom. Cytat akurat z Małego Księcia. Kochać to nie znaczy patrzeć na siebie nawzajem, lecz patrzeć wspólnie w tym samym kierunku. I uważam, że bardzo łatwo mi się utożsamić z tym cytatem, lecz jest to coś, co mogliśmy robić również przed ślubem, bo kochać można się również przed wzięciem ślubu. A cytat drugi, który zostawię wam teraz na koniec, bo uważam, że teraz się bardzo do nas odnosi. Są to słowa Jana Pawła II i to wam zostawiam na koniec. Tak jak on powiedział, tak bardzo się z tym teraz utożsamiam, że dotąd dwoje, choć jeszcze nie jedno, odtąd jedno, choć nadal dwoje. I to wszystko.